Dzisiejsze słowo, które Bóg do nas kieruje, jest dla nas wszystkich, ale szczególnie dla tych młodych, Katarzyny i Michała, którzy są tutaj blisko ołtarza. Jezus mówi w Ewangelii, że kobieta i mężczyzna, którzy złączą się tym węzłem małżeńskim, stają się jednym ciałem. Być jednym ciałem to znaczy wspólnie kształtować swoją drogę życia. Być jednym ciałem to budować relacje rodzinne, które oni podejmą. Być jednym ciałem to romantyczne spacery, pieszczoty. Być jednym ciałem, o którym mówi Chrystus, to dążyć do wspólnego dobra męża, do wspólnego dobra żony, w przyszłości może dzieci. Być jednym ciałem to tworzyć dom, do którego chętnie się wraca, w którym czuje się bezpieczeństwo. To znaczy być jednym ciałem, oddawać swoje talenty drugiemu, dawać mu radość, bliskość. Być jednym ciałem to także tęsknić za sobą, kiedy drugie pójdzie do pracy lub będzie wypełniało jakieś obowiązki. Taka miłość wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystko przetrzyma. Taka miłość nigdy nie ustaje.